Cztery stoły, dwudziestu dwóch plastikowych piłkarzy na każdym z boisk, trzynaście drużyn i dwadzieścia jeden emocjonujących meczów. A przy tym niesamowicie dużo fajnej zabawy. Miłośnicy piłkarzyków spotkali się na turnieju w Galerii Hosso. Trzeba przyznać, że temperatura rozgrywek była równie wysoka jak na Euro dwa tysiące szesnaście we Francji podczas spotkań reprezentacji Polski.
Czego się pan spodziewa po dzisiejszym turnieju?
No wiem, kto wygra, tak, mamy swoje typy, ale piłkarzyki są nowe, możemy się wszystkiego spodziewać. Nie wiemy, co będzie dalej. Jeżeli, jeżeli będzie dobry rozwój akcji, to czekają nas niespodzianki.
Drużyny jedno- lub dwuosobowe rywalizowały w dwóch kategoriach wiekowych: Open i szkół podstawowych. W podstawówkach były to Alemax dwa, Paula, Żwirek, Bartosz Lewandowski, Dominik Czarnecki i Bober. Triumfował Alemax dwa, zanim uplasowali się kolejno Dominik Czarnecki oraz Paula. Do kategorii Open zgłosiło się siedem zespołów: Vladix, G G W P, W T Z Szansa jeden, W T Z Szansa dwa, Bart, Ajax i Alemax.
Grałeś dzisiaj czy kibicujesz tylko?
Kibicuję.
Podoba ci się?
Tak, jak grają.
A dlaczego nie wziąłeś udziału?
E, za późno było.
Następnym razem się szybciej załapiesz na ten statek.
Tak, w następnym roku.
Ukoronowaniem turnieju stał się mecz o wszystko pomiędzy G G W P a Bartem. Rozgrywka była bardzo wyrównana, a emocje sięgały zenitu. Rzutem na taśmę wynikiem dziesięć dziewięć zwycięsko z tego pojedynku wyszedł zespół G G W P. Sporo kontrowersji wywoływali rzecz jasna sędziowie, no ale jak wiadomo, gdzie sędziowie, tam spór być musi i pokrzywdzeni.
Cześć Dominik, grałeś dzisiaj w piłkarzyki, które miejsce zająłeś?
Drugie.
Drugie miejsce, jesteś zadowolony z tego, co zrobiłeś?
No tak.
A nie jest ci trochę żal?
No jest, bo gościu, z którym grałem w finale, oszukiwał.
O, pierwsze kontrowersje. Gościu, z którym grałeś w finale, oszukiwał. To bardzo przykre. A co sędziowie na ten temat?
Powiedzieli, że jakbym wcześniej zareagował, to by go zdyskwalifikowali.
A sędziowie dlaczego nie reagowali?
Bo myśleli, że to nie jest tak poważne.
Masz żal?
Tak.
Co z tym zrobisz?
No nic. Nie da, nie da rady nic zrobić.
Może, może jakieś odwołanie do FIFA, do UEFA?
<laughs> Nie.
Mimo wszystko wszyscy byli zadowoleni. Zawodnicy zgarnęli nagrody oraz w duchu fair play uścisnęli sobie dłonie, obiecując, że spotkają się w tym samym miejscu za rok albo i wcześniej na kolejnym turnieju piłkarzyków.